Witam cię serdecznie, drogi widzu, na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pała. Ja was zapraszam oczywiście na twitch.tv/diabeł6, gdzie odbywają się codzienne transmisje na żywo. Dzisiaj będziemy sobie cisnąć tego, lootboxika będziemy sobie oglądać. Wiedźmin 4 wychodzi w etap produkcji. Pokaz PS5 Pro lada moment. Kontrowersje Star Wars Outlaws. O, kontrowersje Star Wars Outlaws, czyli jednak są chujowe?
Najważniejszym projektem dla CD Projektu jest oczywiście Wiedźmin 4. To gra, która jest zdecydowanie najbliżej nas. Gra co prawda nie wkroczyła jeszcze w pełny etap produkcji, natomiast Redzi sprawnie się do tego przygotowują, a chętnych do pracy nad projektem Polaris, bo tak brzmi nazwa kodowa potocznie nazywanego Wiedźmina 4, na pewno nie brakuje.
Zaraz, zaraz wieczór, dobra?
Oprócz tego pogadamy sobie o zmianach, które mają trafić do drugiej części Lies of P oraz kontrowersjach związanych z recenzjami
Szybka, ej kurwa, szybka zapowiedź dwójki swoją drogą.
Star Wars Outlaws. Paweł Sasko, czyli dobrze wszystkim znany Quest Director z Cyberpunka 2077 i jeden z tak naprawdę czołowych przedstawicieli CD Projektu, na swoim Twitterze napisał, że cały czas poszukują osób chętnych do tworzenia kolejnej części Cyberpunka, czy właśnie Wiedźmina. No i warto zerknąć sobie też na oficjalną stronę CD Projektu, na której widnieje informacja, że cały czas faktycznie jest otwarta rekrutacja.
Uciekaj, uciekaj.
Strona jest tam podzielona na różne projekty oraz zespoły w Polsce, jak i USA. No i oczywiście w Polsce CD Projekt ma swoje 3 studia, a za oceanem 2, z czego najgłośniej mówi się ostatnimi czasy o studiu w Bostonie, bo to ono jest w sumie najświeższe i to tam będzie powstawać znaczna część projektu Orion, czyli kontynuacji Cyberpunka 2077.
To, czego właśnie użyłem, to nowa funkcja w Operze GX nazywana Panic Button. Klikacie
Serio? Ja pierdolę, co wy gadacie, że do Opera GX dodali kurwa przycisk, który jest do walenia konia.
F12 i przeglądarka przenosi was na <clears throat> randomową, bezpieczną stronę.
Are you fucking serious?
A jeśli już sytuacja się uspokoi, to klikacie F12 jeszcze raz i wracacie na wcześniej ukrytą kartę. Naprawdę na to musi
Ja pierdolę.
wpaść jakiś geniusz. A jak jeszcze nie ogarnęliście, teraz fragment od sponsora dzisiejszego materiału, czyli Opery GX. Przeglądarkę polecałem wam wiele razy, ale czy
No, ja również, bo używam aktualnie.
Soulsy jest ogromna. Pobierajcie. Wracamy.
Fazę produkcji lat przestraszyła fanów jest to, że Wiedźmin 4 faktycznie dopiero wchodzi w fazę produkcji i oznacza to nic innego, że gry w najbliższym czasie raczej nie mamy co się spodziewać, no i produkcja zajmie im zapewne te kilka dobrych lat. Nie brakuje narzekania, no bo wiele osób spodziewało się Wiedźmina 4 jeszcze w 2025 roku. Spodziewali się tego, że gra będzie konkurować bezpośrednio z GTA 6, które jak wynika z ostatniej informacji
Kurwa, ale to dobrze, że nie będzie konkurować z GTA 6. W sensie GTA 6 będzie gigantycznym pogromem i szkoda by było, żeby Wiedźmin zdechł przy niej.
zadebiutuje faktycznie planowo w 2025, no a na Wiedźmina 4, tak jak mówię, raczej nie ma co liczyć. A przypominam jeszcze raz, że jest to najbliższa gra CD Projektu, w którą przyjdzie nam zagrać. Lies of P to Souls-like, który przyjął się naprawdę dobrze. Gra mimo widocznej inspiracji Bloodborne'em wypadała całkiem oryginalnie, w wielu miejscach naprawdę dawała radę i choć faktycznie nie była idealna, i szczególnie mówię tutaj o późniejszym recyklingu, no ale dziś skupimy się na jednej bardzo ważnej
Tam nie był problemem, kurwa, żaden recykling. Tam było największym problemem walka, w sensie...
Ona nie wiadomo, czym chciała być. Mimo wszystko i tak była całkiem przyjemna, ale kurwa chciała być trochę Sekiro, trochę Dark Soulsami. Chuj wie, w co celowała tak naprawdę.
Rzeczy, jeśli chodzi o Souls-like'i, czyli budowie świata, w której to żadne studio nie może się z From Software w zasadzie równać.
No tak, Polska górą. Cześć, Marcinek.
Lies of P w kilku miejscach się starało, no ale nie możemy ukryć tego, że nie zbliżali się poziomem do japońskiego studia. I jest jedna ważna informacja, która ostatnio pojawiła się w sieci. Otóż koreańskie studio Round 8, odpowiedzialne właśnie za stworzenie Lies of P, umieściło oferty pracy, w których to znalazły się informacje o otwartym świecie w kolejnej odsłonie, czyli Lies of P 2. Otóż jak wynika z ofert pracy, wymagana jest znajomość gier z
Czyli co? Open World kolejny? Czyli Elden Ring 2? No dobra.
otwartym światem oraz umiejętność tworzenia właśnie otwartych światów. Jest to z jednej strony bardzo ciekawa informacja, ale z drugiej dość niepokojąca, biorąc pod uwagę to, że stworzenie ciekawego, dobrego
No ale właśnie, żeby się nie zajebali, nie?
otwartego świata w Souls-like'ach jest czymś naprawdę trudnym i From Software również nie zrobiło tego idealnie. Oczywiście Elden Ring pokazał potęgę i to, jak ten otwarty świat się sprzedał. No gra wykręciła niesamowite wyniki i prawdopodobnie na to też stawia studio Round 8. Jednak ja muszę powiedzieć, że raczej nie jestem fanem tego pomysłu, ze względu na to, że chciałbym, aby dobrze dopracowali nawet te bardziej liniowe lokacje i żeby dwójka była również w podobnym stylu i dopiero aby później kombinowali z innymi wariantami, no bo podejrzewam, że nawet jeśli zabiorą się za ten otwarty świat, no to nie będzie on należycie wypełniony zawartością, no chyba że będzie on niedużych rozmiarów, no bo w Elden Ringu był on wręcz ogromny i potrzeba było masy czasu, żeby go zwiedzić, a i tak nie wszystko było warte eksplorowania, taka jest prawda. Zobaczymy, jak poradzi sobie z tym koreańskie studio, jak zawsze trzymam kciuki, a wy dajcie znać, jak się na to zapatrujecie. Od września dzieli nas dosłownie kilka dni, więc nic dziwnego, że rozmawia się bardzo często o State of Play czy PlayStation Showcase. Wszyscy oczekujemy po tym wydarzeniu
Właśnie, trzeba zobaczyć, jakie są premiery na wrzesień, bo podobno jest coś ciekawego.
informacji na temat <clears throat> konsol, czy to PlayStation 5 Pro, czy nawet PlayStation 6, no bo jak widzimy na przykładach wielu gier, które wychodzą w tym momencie, obecne konsole często sobie już z tymi grami po prostu nie radzą. I jest to dość smutna wiadomość, ale po prostu tak to wygląda. Więc pytanie, jaka jest szansa na zapowiedź nowej konsoli? Otóż Jeff Grubb, czyli dość uznany dziennikarz i insider, stwierdził, że w ciągu najbliższych kilku tygodni możemy dostać zapowiedź PlayStation 5 Pro. Według niego już od jakiegoś czasu duża część deweloperów ma dostęp do devkitu PS5 Pro i według niego konsola ma zadebiutować jeszcze w 2024 roku. Pokrywa się to z informacjami, które podał niegdyś Tom
Jebać premiery, jak Dark and Darker wchodzi? Ale ja stawiam, że oni kurwa nie dodadzą nic ciekawego w tym patchu. Znaczy będzie nowy sezon, no oczywiście, że tak. Tylko w sensie stawiam, że nowej postaci na przykład nie będzie, tylko będą kurwa dodane te religie, co teraz dodali, które są o chuja rozbić.
Henderson i również stwierdził, że konsola zadebiutuje jeszcze w 2024, z tego co pamiętam to jakoś w listopadzie. Pod koniec września ma odbyć się, co ciekawe, State of Play, a nie PlayStation Showcase, I zdaniem Gruba to właśnie na tym wydarzeniu ma zostać zapowiedziana ulepszona konsola PlayStation 5. Oczywiście zaznaczył, aby podchodzić do tych informacji z należytym dystansem i że nie jest akurat w 100% przekonany, że tak się stanie, ale powiedział, że w jego opinii State of Play byłoby idealną okazją do zaprezentowania sprzętu. A w zasadzie konkretów na jego temat, no bo dodał jeszcze, że PS5 Pro może zostać ogłoszone jeszcze wcześniej, przed samym pokazem. Na zapowiedź PlayStation 5 Pro czekam już naprawdę od długiego czasu i tak mijają miesiące za miesiącami, pojawiają się jakieś nieoficjalne <clears throat> informacje, a ogłoszenia nadal brak. Wydaje się, że faktycznie wrzesień będzie idealny, aby zapowiedzieć konsolę chociażby na ten listopad, czy nawet początek 2025 roku. Z dostępnych w sieci
I to też jest popierdolone, nie? Że jest ten postęp technologiczny, tak wszystko kurwa dawkowane idealnie. W sensie co parę lat wychodzi nowa konsola, dodają do niej Pro albo Plus, kurwa. Ona już jest najprawdopodobniej zrobiona w 100%, tylko sobie kurde zmieniają bebechy i wyjebane.
informacji wynika, że PS5 Pro ma być o 45% wydajniejsze względem zwykłej PS5, a będzie to zawdzięczać głównie pamięci.
Wyjebane.
Do tego grafika, która ma zapewniać od 2 do 3 razy lepszą wydajność przy aktywnym ray tracingu, to informacje, które napawają optymizmem, no ale pytanie, czy się sprawdzą, no bo wiecie, jak to z tymi obietnicami bywa, w tym momencie konsole obecnej generacji, tak jak już wcześniej mówiłem, nie dają sobie rady, no i jest to z mojej strony przynajmniej duży zawód. Jak sami dobrze już pewnie wiecie,
Ale to fakt, to teraz jaka gra by nie wyszła, AAA to już od razu ma przejebane na PlayStation, nie?
w sieci pojawiły się recenzje Star Wars Outlaws. Również na naszym kanale wczoraj ukazał się materiał, obejrzyj zanim kupisz, także zachęcam do sprawdzenia. Pojawiły się też oceny na Metacriticu, które wyglądały dobrze, no ale właśnie, pytanie, czy recenzenci dobrze wykonali swoją pracę i czy przypadkiem zbytnio się nie pospieszyli. Według dziennikarzy
100% droższa? Właśnie, jak myślicie, widzowie, ile będzie kosztowała teraz nowa konsola? PlayStation 5 Pro. Ja stawiam, że koło kurwa 5-6 tysięcy nawet może kosztować, tak? W kurwa wygórowana cena pewnie będzie.
wszyscy mieli otrzymać kopie recenzenckie Outlaws jakiś tydzień temu, czyli wychodziło na to, że recenzenci dostali zaledwie 7 dni na przetestowanie i w zasadzie ukończenie gry. Mówi się, że całkowite przejście zajmuje od 50 do 60 godzin, a samo przejście wątku głównego można zaliczyć nawet
Ja stawiam, że będą wygórowane teraz ceny PlayStation.
15 godzin, jeśli się dobrze pospieszy.
Szczególnie, że jeżeli one mają teraz tak bardzo duży problem z wydajnością względem nowych gier, to one będą schodzić bardzo szybko.
Oczywiście każdy z recenzentów przechodził grę inaczej, ale jeżeli faktycznie otrzymali klucze najwcześniej tydzień przed premierą, no to ładnie mówiąc musieli się pospieszyć, bo oprócz samej gry musieli to wszystko napisać, nagrać oraz czasem nawet zmontować. Według Jasona Schreiera takie granie w Star Wars Outlaws było w zasadzie maratonem i uniemożliwia to pełne cieszenie się grą oraz wystawienie wiarygodnej oceny. Zdaniem dziennikarza jest to raczej niedobre dla twórców ze względu na to, że w zasadzie nikt nie miał czasu, żeby sprawdzić wszystkie błędy, glitche i tak dalej. Można by się zastanawiać, że teoretycznie mógłby być to zaplanowany zabieg, żeby dać twórcom mało czasu na przejście gry, żeby
Przecież to jest totalna kurwa głupota, to tym bardziej, jeżeli oni będą musieli ją szybko przelecieć, To będą tylko cały czas się nadziewać na rzeczy, które będą ich wkurwiały.
Że machnęli to od razu, albo nawet najlepiej gry nie skończyli i wystawili ocenę na podstawie niedokończonego gameplayu. Oczywiście tutaj sobie tak luźno rzuciłem i raczej nie podejrzewam tutaj nikogo o takie spiski, no ale wiecie, kiepsko to wygląda, jeżeli recenzenci dostają kopię na tydzień przed zdjęciem embargo. Naturalnie nikt nie każe publikować recenzji zaraz po zejściu embarga, ale prawda jest taka, że i tak każdy to zrobi, no bo czas ucieka, dziennikarze nie robią tego za darmo i liczą na jak największy rozgłos, a jest to zawsze po zdjęciu embarga, chociaż niektórzy mogą pozwolić sobie na późniejszą publikację recenzji i za to akurat bardzo szanuję, no bo nie ma co się w przypadku wystawiania takich ocen spieszyć, ze względu na to, że ogólnie recenzje w dzisiejszych czasach muszą ulec poprawie, no bo od jakiegoś czasu są po prostu kiepskie i również bardzo często znacząco odbiegają od ocen graczy.
Każdy to zrobi, no. O to chodzi. Ale nagły koniec odcinka, Matko Boska.